Witajcie, witajcie kochani. Tym razem byłam w Biedronce. Pokazuję znowu zakupy. Tak szybciutko, ponieważ już Wam mówię, paragon jest dosyć niewidoczny i naprawdę jeśli byście chcieli wiedzieć sumę, możecie mi napisać, czy chcecie konkretnych produktów ceny, to Wam podam, ale naprawdę tak, żeby teraz szybciutko odczytać, to troszeczkę będę się główkować, ponieważ bardzo jest słabo wyprintowane, nie? Także słuchajcie, 95 zł 63 grosze za zakupy dzisiejsze w Biedronce. Już Wam szybko pokazuję. Chlebek, poczekajcie, <laughs> pasta do zębów, chlebek, czyli chleb, 8 bułek, 1 7 Days rogalik. Lubi się, one były w promocji, dlatego wzięłam dwie paczki, dwa lody, takie o proszę, jeden z tyłu taki, Borys lubi, już sobie jeden otworzył, bo jak zobaczył, że przyniosłam, to od razu, wiecie, przyszedł i od razu wziął. Kalafior, marchew, cebula, ogórek, winogrona, jabłka, mandarynki, gruszki, kiwi i 3 kilo ziemniaków. Ziemniaki mi starczą na dłuższy czas. Zapłaciłam, jak już przed chwileczką powiedziałam, 95 zł 63 grosze. Kochani, ja wpisuję to na listę oczywiście, tak jak Wam obiecałam. No i tyle to, no i tak to wygląda u nas. A tak szybciutko jeszcze chciałam Wam powiedzieć do mojego poprzedniego filmu. Kochani, wiem, że mogłam zrobić troszeczkę inaczej na tym filmie, żeby Wam bardziej to rozjaśnić. Słuchajcie, ale dlatego, że chciałam, żebyście oglądali tutaj Roberta, ponieważ robiliśmy ten filmik, no wspólnie pracowaliśmy w sumie. On zrobił tam w Anglii, ja zrobiłam tutaj w Polsce. I słuchajcie, i on na swoim kanale podsumował właśnie, że to jest 1 do 1 i procentowo fajnie to wyliczył. Ja dlatego nie chciałam na swoim kanale robić takiego podsumowania, bo on już to zrobił na swoim, dlatego odsyłałam Was do niego na link, do linku i do jego właśnie filmiku. No i właśnie słuchajcie, ja wiem, że może rzeczywiście powinnam na koniec jeszcze raz, tak jak on tutaj w tym swoim filmiku powiedział, i też Wam tutaj na końcu przedstawić. Jednak tego nie zrobiłam. Możecie wejść do niego tam, zerknąć sobie. Słuchajcie, chodziło mi o to 1 do 1, nie przeliczamy funtów na złotówki i złotówek na funty, jak tam chcecie, ale nie przeliczamy. Chodziło mi o to, że na przykład mamy 2000 zł, 2000 funtów, tak? 1 do 1. Nie patrzymy, że to funty, że to złotówki. 2000, 2000. I teraz tak, idziemy do sklepu, słuchajcie, ja wydałam 266 zł, Robert wydał 55 funtów. No to z tego 2000 odciągamy, tak jak właśnie przed chwileczką powiedziałam. Czyli już widzicie, jaka to jest różnica. Też bym chciała zapłacić tutaj za te zakupy, co kupiłam, 55 zł. No ale tak nie jest. Dobra. Nie ma co tutaj dyskutować. <laughs> Następne, tak szybciutko. Słuchajcie, buty, bo to jest taki, no chyba najlepszy przykład, znaczy jeden z lepszych, no dobra, paliwo może też, no ale dobra, jeden z lepszych. Słuchajcie, tutaj buty wydaję, tutaj mówię o Polsce, nie przeliczając, że to są złotówki. Na Polskę wydam 300, a w Anglii wydam 30, czyli widzicie, on wydał 55 na zakupy i 30 na buty, powiedzmy, a ja wydałam 266 na zakupy i 300 na buty. No to widzicie, jakie to jest porównanie. Właśnie chciałam zrobić tak, jeden do jednego porównać. Rzeczywiście mogłam Was zamotać, zakręcić, że się nie odnaleźliście w tym moim filmiku i nie wiedzieliście, co mam do przekazania, a właśnie o to mi chodziło. No ale jeśli właśnie mówię, ten film, żebyście zrozumieli, musicie <laughs> oglądać film Roberta. No i chyba to na tyle, kochani. Mam nadzieję, że takie zakupy, co robię, to jest w porządku, że takie filmiki Was interesują. No i jeśli chcecie te ceny konkretnie dzisiejszych, na przykład tych zakupów, co mam tutaj na stole, każdy po kolei, ile kosztuje, dajcie mi znać w komentarzu, to następny filmik zrobię taki szybciutki, czy tam na koniec dodam, ile to wszystko kosztowało, nie? Nie wiem, jaki będzie następny filmik, zobaczymy. Co teraz jeszcze mogę powiedzieć? Muszę zaraz lody schować, bo mi się rozmrożą. <laughs> Słuchajcie, kochani, dzisiaj Emil jest na budowie, robi elektrykę, ciąg dalszy. Wczoraj mi mówił, że nasz kolega właśnie będzie miał popołudnie, wieczór wolny i będzie mógł przyjść właśnie do nas tam z Emilem działać, pracować. Także Emil jest na budowie, niech tam pracuje, no co tam, nie? Trzeba pracować, to trzeba, także wie, że to robi dla nas i to jest takie najważniejsze teraz, nie? Ja też mówię, na razie tam nie chodzę, nie przeszkadzam im. Słuchajcie, patrzyłam sobie teraz ostatnio właśnie łóżka, bo chodziło o to, jak to będzie rozmieszczone u nas w sypialni. Co do gniazdek, tak jak wy mówiliście, włączniki i wyłączniki tam i te gniazdka.
Wczoraj mieliśmy <laughs> właśnie dylemat, mówię, kurczę, jakie łóżko duże, bo chcieliśmy te king size. Potem sobie sprawdzaliśmy, jaki materac, no wszystko, no praktycznie, słuchajcie, no ja na dzień dzisiejszy nie wiem, jakie tam będę chciała łóżko konkretnie, jaki model łóżka, czy tam, nie wiem, no wyglądowo jaki, no bo no muszę jechać, popatrzeć, a to jest jeszcze, mi się wydaje, że wszystko za wcześnie, ja to po prostu żebym chciała mieć zrobione, wiadomo, i tynki, i wszystko w środku zrobione, żebym mogła wtedy, o, tu sobie kupię takie łóżko, tu sobie kupię takie. No mam coś w głowie, ale wiadomo, muszę iść to zobaczyć, muszę jechać, może jutro się wybierzemy, słuchajcie, bo chociażby pooglądać, nie? Do tego materac i słuchajcie, i te szafki nocne. Wiem, że teraz są łóżka już z szafkami nocnymi, takie od razu w jednej płaszczyźnie, czy tam, no po prostu, że one są razem. Nie wiem, czy takie będę chciała, czy będę chciała osobne, czy będę chciała podwieszane, myślę nad podwieszanymi, ale to się zobaczy, może będzie stojąca przy łóżku. Co do centymetrów też nie wiedziałam, bo patrzyliśmy wczoraj i były między 40 centymetrów a 50, tak patrzyliśmy właśnie, ale widzicie, dlatego mówię, nie wiedziałam, gdzie to gniazdko, nie byłam pewna, też mówię, na jakiej wysokości, no bo tak jak mówiliście, że lepiej nad stolikiem tam u Emila w filmiku, że lepiej nad tą szafeczką, znaczy się, nie? No oczywiście, że lepiej. Ja od razu właśnie jak Emil mówi, a że gdzieś tam za szafką, nie, nie. Najlepiej na wysokości, żeby po prostu to był łatwy dostęp do kontaktu, ale oni teraz tam działają, także zobaczymy. Nie przedłużam wam, kochani. Myślałam, że to piesek, a piesek tutaj o, oczywiście jak to Maksiu śpi. Tam leży przy mnie. Dobra, to tak zobaczymy. Emil pracuje, tak jak powiedziałam. No i to na tyle, kochani. Taka moja wrzutka. Nie wiem, kiedy będzie mój następny filmik. To jeszcze się zobaczymy. Dlatego właśnie mówię, fajnie, że jesteście ze mną. Dzięki za komentarze. Aha, teraz coś ostatnio Emil miał problem po wczorajszym filmiku tam z komentarzami, że komentarze się nie wyświetlały. Właśnie nie wiem dlaczego, czy to czasami YouTube nie blokuje, bo sprawdziliśmy właśnie rano, że nie było tych komentarzy, że mogliście dodawać komentarze. Potem okazało się, Emil coś tam przestawił, że jednak można było i automatycznie znowu jest, że komentarzy nie można dawać. Nie wiem dlaczego, musimy to no popatrzeć, albo po prostu tak YouTube blokuje, żeby nie dawać komentarzy przy tym filmiku. No nie wiem, nie wiem. Dobra, trzymajcie się, buziaczki, pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa, pa.